Adrian Dębski żył w świecie zbudowanym ze szkła, stali i chłodnej obojętności. Jego apartament na ostatnim piętrze warszawskiego drapacza chmur był tego doskonałym przykładem. Panoramiczne okna ukazywały miasto u jego stóp jak zbiór miniaturowych zabawek, a minimalistyczne wnętrze, urządzone w odcieniach szarości i bieli, zdawało się pozbawione jakiegokolwiek śladu ludzkiego ciepła. Był prezesem zarządu potężnej firmy inwestycyjnej, człowiekiem, który nauczył się mierzyć wartość wszystkiego w zerach na koncie bankowym. Emocje były dla niego balastem, sentymenty oznaką słabości. Jego życie było precyzyjnie skalkulowaną transakcją, w której liczył się tylko zysk. Jego narzeczona, Katarzyna, była idealnym uzupełnieniem tego obrazu. Piękna, wyrachowana i równie pusta w środku co on, stanowiła doskonałą wizytówkę jego sukcesu. Ich związek opierał się na wzajemnych korzyściach, on zapewniał jej status i luksus, ona była ozdobą jego ramienia na branżowych bankietach i w rubrykach towarzyskich. Łączyła ich pogarda dla wszystkiego, co uważali za pospolite, słabe i biedne. Czerpali perwersyjną przyjemność z obserwowania świata z wysokości swojego piedestału, utwierdzając się w przekonaniu o własnej wyższości. Elżbieta Nowak była częścią tego świata, której Adrian starał się nie zauważać. Dwa razy w tygodniu pojawiała się w jego sterylnym apartamencie, by przywrócić mu nieskazitelny porządek. Była kobietą po pięćdziesiątce, o twarzy naznaczonej zmęczeniem, ale i niezwykłą godnością. Jej dłonie, choć zniszczone od pracy i środków czystości, poruszały się z precyzją i pewnością. Pracowała w milczeniu, starając się być niewidzialną, cieniem przesuwającym się po lśniących podłogach. Adrian rzadko ją widywał, a jeśli już, to traktował ją jak element wyposażenia funkcjonalny, ale pozbawiony znaczenia. Pewnego wieczoru, gdy Adrian i Katarzyna siedzieli na tarasie, popijając drogie wino i spoglądając na migoczące światła miasta, ich rozmowa zeszła na temat zbliżającej się corocznej gali charytatywnej. Było to najważniejsze wydarzenie towarzyskie roku, na którym śmietanka finansowa licytowała dzieła sztuki i egzotyczne podróże, by pokazać swoją hojność, a tak naprawdę by prześcigać się w demonstracji bogactwa. Katarzyna, znudzona planowaniem kolejnej olśniewającej kreacji, westchnęła teatralnie. Wszyscy ci sami ludzie, te same fałszywe uśmiechy. Czasami mam ochotę zrobić coś nieoczekiwanego. Wprowadzić trochę zamieszania do tego naszego akwarium. Adrian uśmiechnął się cynicznie. Nuda była chorobą ich klasy, a okrucieństwo często stawało się na nią lekarstwem. Właśnie wtedy przez salon przemknął cień. To była Elżbieta, kończąca swoją pracę. Niosła wiadro i mopa, a jej sylwetka na tle luksusowego wnętrza wyglądała jak wyrzut sumienia. Katarzynie błysnęły oczy. Adrian, mam genialny pomysł, powiedziała, ściszając głos do konspiracyjnego szeptu. A co, gdybyśmy zaprosili na galę ją? Wskazała dyskretnie głową w stronę Elżbiety. Wyobrażasz to sobie?
Nasza sprzątaczka pośród tych wszystkich dam w diamentach. To byłby żart stulecia. Zobaczyć jej minę, gdy wejdzie do tej sali. Zobaczyć miny naszych znajomych. Adrian przez chwilę milczał. Pomysł był absurdalnie okrutny, a przez to pociągający. Był to akt czystej, niczym niesprowokowanej arogancji, demonstracja władzy tak absolutnej, że pozwalała bawić się ludzkimi uczuciami jak pionkami na szachownicy. Spojrzał na Elżbietę, która właśnie wycierała ostatni ślad na marmurowej posadzce. Była tak bardzo obca w jego świecie, że pomysł wrzucenia jej w sam jego środek wydawał się surrealistycznym eksperymentem. Zgoda, powiedział w końcu, a na jego ustach pojawił się zimny uśmiech. Zróbmy to. Następnego dnia, gdy Elżbieta kończyła pracę i zbierała się do wyjścia, Adrian podszedł do niej. Czuł się niezręcznie, odgrywając tę farsę. Wręczył jej sztywną, elegancką kopertę. Pani Elżbieto, to dla pani. Otworzyła ją powoli, jej spracowane palce z trudem radziły sobie z lakowaną pieczęcią. Jej oczy przebiegły po kaligrafowanym tekście. Było to oficjalne zaproszenie na galę Fundacji Serce Biznesu. Spojrzała na niego, a w jej oczach nie było widać ani zdziwienia, ani radości. Była w nich tylko spokojna, badawcza inteligencja, która na moment zbiła go z tropu. To chyba jakaś pomyłka, proszę pana, powiedziała cicho, jej głos był opanowany. Żadnej pomyłki, odparł Adrian, starając się, by jego głos brzmiał swobodnie. Chcielibyśmy z narzeczoną, żeby była pani naszym gościem. Proszę potraktować to jako premię za dobrą pracę. Kłamstwo smakowało jak popiół w jego ustach. Elżbieta patrzyła na niego jeszcze przez chwilę, jakby próbowała zajrzeć w głąb jego intencji. Adrian spodziewał się zakłopotania, odmowy, może nawet łez upokorzenia. Ale ona tylko skinęła głową. Dziękuję. To bardzo miło z państwa strony, powiedziała spokojnie. Przyjdę. I z tymi słowami odwróciła się i wyszła, zostawiając Adriana w kompletnym osłupieniu. Jej reakcja była tak daleka od tego, czego oczekiwał, że poczuł pierwszy, ledwo wyczuwalny ukłucie niepokoju. Żart, który miał być tak prosty i okrutny, nagle nabrał nieprzewidzianej dynamiki. W dniach poprzedzających galę Adrian nie mógł przestać myśleć o Elżbiecie. Jej spokojna akceptacja zaproszenia wytrąciła go z równowagi. Katarzyna i ich przyjaciele, którym opowiedzieli o swoim planie, byli zachwyceni. Snuli domysły, w co się ubierze, jak się będzie zachowywać, jak wielką sensację wzbudzi jej obecność. Dla nich była to tylko rozrywka. Ale dla Adriana, wbrew jego woli, stało się to czymś więcej. Zaczął ją obserwować, gdy przychodziła sprzątać. Zauważył, jak prostuje plecy, gdy myśli, że nikt nie patrzy.
Zauważył dumę w sposobie, w jaki polerowała szklany stół i godność, z jaką zbierała śmieci z jego luksusowego życia. Poczuł coś, czego nie czuł od lat, ciekawość drugiego człowieka. Kim była ta kobieta? Jaka była jej historia? Te pytania, tak proste i ludzkie, były dla niego czymś nowym i niepokojącym. Próbował je zagłuszyć, wracając do swoich arkuszy kalkulacyjnych i raportów giełdowych, ale one powracały, wwiercając się w jego starannie zbudowany pancerz obojętności. Nadszedł wieczór gali. Sala balowa w najdroższym hotelu w mieście lśniła od kryształów i złota. Powietrze wibrowało od szeptów, fałszywych komplementów i brzęku kieliszków z szampanem. Adrian, w idealnie skrojonym smokingu, stał u boku Katarzyny, która wyglądała olśniewająco w sukni od znanego projektanta. Uśmiechał się, ściskał dłonie, wymieniał uprzejmości, ale jego myśli były gdzie indziej. Czekał. Jego znajomi co chwilę podchodzili, by zapytać szeptem, i co? Przyszła już wasza Kopciuszek? Każde takie pytanie sprawiało, że czuł narastający niesmak. Żart zaczynał mu ciążyć. Coś, co wydawało się błyskotliwym okrucieństwem, teraz jawiło mu się jako prostackie i żałosne. I wtedy drzwi sali balowej otworzyły się szeroko, by wpuścić kolejnego gościa. Wszystkie rozmowy urwały się w pół słowa. W progu stanęła Elżbieta. Nie wyglądała jak sprzątaczka. Nie wyglądała też jak dama z wyższych sfer, która nieudolnie próbuje naśladować styl. Wyglądała jak królowa. Miała na sobie prostą, długą suknię w kolorze głębokiego granatu. Materiał był skromny, bez żadnych ozdób, ale krój był doskonały, podkreślając jej smukłą, mimo wieku, sylwetkę. Włosy, które Adrian zawsze widział związane w niedbały kok, teraz były upięte w elegancki, klasyczny węzeł, odsłaniając szlachetną linię szyi. Nie miała na sobie biżuterii, z wyjątkiem małych, srebrnych kolczyków, które lśniły dyskretnie przy każdym ruchu głowy. Jej makijaż był minimalny, podkreślając jedynie oczy, które teraz, w blasku żyrandoli, zdawały się kryć w sobie całą mądrość i smutek świata. Ale to nie strój robił największe wrażenie. To sposób, w jaki się poruszała. Weszła do sali z uniesioną głową, jej plecy były idealnie proste. Kroczyła powoli, spokojnie, jej wzrok nie uciekał na boki, nie szukał aprobaty ani nie zdradzał niepewności. Patrzyła prosto przed siebie, z godnością, która zawstydzała całe to pozłacane towarzystwo. Panowała nad sytuacją. To nie ona była intruzem w ich świecie. To oni nagle poczuli się oimali w obliczu jej autentyczności. Sala zamarła. Szepty ucichły.
Wszyscy patrzyli na nią, oniemiali. Adrian poczuł, jak serce podchodzi mu do gardła. To nie było oszołomienie, którego się spodziewał. To był cios, który trafił go prosto w splot słoneczny, wytrącając powietrze z płuc. Zobaczył w niej nie ofiarę żartu, ale ucieleśnienie siły i klasy, której brakowało wszystkim w tej sali, włącznie z nim samym. Katarzyna, stojąca obok niego, była blada z wściekłości. Jej idealnie umalowane usta zacisnęły się w cienką kreskę. Co to ma znaczyć? Wysyczała przez zęby. Skąd ona wzięła tę suknię? Kto jej pomógł? Jej umysł nie potrafił przetworzyć faktu, że godności nie da się kupić. Elżbieta odnalazła ich wzrokiem w tłumie. Podeszła do nich, a morze ludzi rozstąpiło się przed nią. Stanęła przed Adrianem i Katarzyną, a na jej twarzy pojawił się ledwo zauważalny, nieco ironiczny uśmiech. Dobry wieczór państwu. Dziękuję za zaproszenie, powiedziała, a jej spokojny głos rozbrzmiał w nienaturalnej ciszy. Adrian nie był w stanie wydusić z siebie słowa. Czuł się jak idiota, mały, okrutny chłopiec, którego złośliwy psikus obrócił się przeciwko niemu w najbardziej spektakularny sposób. To Katarzyna pierwsza odzyskała mowę. Jej głos był ostry jak odłamek szkła. Skąd masz tę suknię? Zapytała, nie siląc się nawet na pozory uprzejmości. Elżbieta spojrzała na nią ze spokojem. Uszyłam ją sobie. Kiedyś byłam krawcową. Zanim życie potoczyło się inaczej. W jej głosie nie było żalu, tylko stwierdzenie faktu. Ta odpowiedź jeszcze bardziej rozwścieczyła Katarzynę. Postanowiła zaatakować inaczej. Cóż, muszę przyznać, że masz tupet, żeby się tu pokazać. Ale nie martw się, na pewno znajdzie się ktoś, kto doceni twoje umiejętności. Może po gali pomożesz obsłudze posprzątać. Będziesz w swoim żywiole. Jej słowa były tak jadowite, że kilka osób stojących najbliżej wzdrygnęło się z zażenowaniem. Ale Elżbieta nie dała się sprowokować. Jej spojrzenie stało się chłodne, ale wciąż pełne godności. Pani Katarzyno, prawdziwy brud nie zawsze da się zmyć wodą i mydłem. Czasami jest w sercu i nie pomoże na niego żadna chemia. W tym momencie w Adrianie coś pękło. Gruba skorupa cynizmu, którą budował przez lata, rozpadła się na kawałki. Słowa Elżbiety, jej postawa, jej niewzruszona siła, wszystko to uderzyło w niego z siłą taranu. Nagle zobaczył Katarzynę i cały swój świat w prawdziwym świetle jako coś płytkiego, okrutnego i rozpaczliwie pustego. A w Elżbiecie zobaczył coś, czego sam pragnął, choć nie zdawał sobie z tego sprawy, autentyczność. Prawdę. Spojrzał na Elżbietę i po raz pierwszy zobaczył w niej nie sprzątaczkę, ale człowieka. Kobietę, która przeszła przez życie, które prawdopodobnie było pełne trudów i upokorzeń, a mimo to zachowała kręgosłup moralny twardszy niż stal w jego wieżowcu.
W jego głowie pojawił się obraz z dzieciństwa. Pamiętał swoją matkę, która wracała po nocy zmęczona po sprzątaniu biur. Pamiętał zapach chloru na jej dłoniach i dumę w jej oczach, gdy mówiła, że każda praca jest uczciwa. Pamiętał, jak bardzo się jej wstydził przed kolegami z bogatszych domów. Ten wstyd był fundamentem, na którym zbudował całe swoje życie, uciekając od przeszłości, od swoich korzeni, od samego siebie. Teraz ta przeszłość wróciła i spojrzała na niego oczami Elżbiety. Katarzyna, nie mogąc znieść porażki, postanowiła posunąć się do ostateczności. Udając, że się potknęła, chlusnęła zawartością swojego kieliszka prosto na suknię Elżbiety. Ciemnoczerwone wino rozlało się po granatowym materiale, tworząc ohydną plamę. Och, najmocniej przepraszam. Zawołała z udawaną troską. Jaka szkoda. Ale brud to chyba twoja specjalność, prawda? Na pewno wiesz, jak to sprać. To było za wiele. Tłum zamarł w oczekiwaniu. Wszyscy patrzyli na Adriana, czekając na jego reakcję. To był moment próby, chwila, w której musiał wybrać, kim jest. Mógł obrócić wszystko w żart, stanąć po stronie swojej narzeczonej i przypieczętować upokorzenie Elżbiety. Mógł wrócić do swojego zimnego, bezpiecznego świata. Ale on spojrzał na plamę na sukni Elżbiety, a potem na triumfujący, złośliwy uśmiech Katarzyny. I podjął decyzję. Zrobił krok do przodu, stając między dwiema kobietami. Wziął serwetkę ze stolika obok i delikatnie, niemal z czcią, zaczął osuszać plamę na sukni Elżbiety. Jego gest był tak nieoczekiwany, że wszyscy wstrzymali oddech. Wystarczy, Kasiu, powiedział cicho, ale jego głos niósł się po całej sali. Był zimny i twardy jak diament. Potem odwrócił się do gości. Jego wzrok omiótł ich twarze, twarze rekinów biznesu, ich żon obwieszonych biżuterią, ludzi, którzy stanowili jego świat. Wszyscy dobrze się bawicie? Zapytał, a w jego głosie pobrzmiewała lodowata furia. Przyszliście tu, żeby zobaczyć przedstawienie, prawda? Milioner i jego narzeczona zapraszają sprzątaczkę na bal. Co za ubaw! Mieliśmy się pośmiać z jej stroju, z jej zachowania. Mieliśmy poczuć się lepsi. Zrobił pauzę, pozwalając, by jego słowa zapadły w ciszę. Ale żart obrócił się przeciwko nam. Bo ta kobieta, tu wskazał na Elżbietę, ma w sobie więcej klasy, godności i prawdziwej wartości niż my wszyscy razem wzięci. My kupujemy sobie szacunek drogimi garniturami i sukniami. Ona go po prostu ma.
Nosi go w sobie jak zbroję, której żadne pieniądze nie są w stanie przebić. Podszedł do podium, gdzie stał mikrofon przygotowany dla prowadzącego aukcję. Wziął go do ręki. Jego głos, wzmocniony przez głośniki, wypełnił każdy zakamarek sali. Chcę wam coś opowiedzieć. Mój ojciec przez trzydzieści lat pracował w fabryce. Moja matka sprzątała domy takich ludzi jak wy. Wstydziłem się ich. Całe życie uciekałem od tego, kim jestem, skąd pochodzę. Budowałem mury z pieniędzy, żeby nikt nie zobaczył tego małego, wystraszonego chłopca, który wstydził się pracy swoich rodziców. Dzisiaj ta kobieta przypomniała mi, że nie ma nic wstydliwego w uczciwej pracy. Wstydem jest natomiast bycie okrutnym, pustym i bezdusznym człowiekiem. Spojrzał prosto na Katarzynę. Jej twarz była maską niedowierzania i nienawiści. Nasz związek dobiegł końca, Katarzyno. Nie chcę mieć nic wspólnego z tobą ani z tym światem, który reprezentujesz. To bagno, które wciąga wszystko, co dobre i prawdziwe. Odłożył mikrofon. W sali panowała grobowa cisza. Nikt nie śmiał się poruszyć. Adrian podszedł do Elżbiety, która patrzyła na niego z mieszaniną szoku i czegoś, co wyglądało jak zrozumienie. Pani Elżbieto, najmocniej panią przepraszam. Za moją arogancję, za moje okrucieństwo, za ten upokarzający żart. Jest pani lepszym człowiekiem, niż ja kiedykolwiek będę w stanie być. A potem, na oczach całej finansowej elity Warszawy, zaoferował jej swoje ramię. Czy pozwoli pani, że odwiozę panią do domu? Elżbieta patrzyła na niego przez długą chwilę. W jej oczach nie było już ironii, tylko głęboki, przenikliwy smutek i cień współczucia. W końcu skinęła głową i delikatnie położyła swoją dłoń na jego ramieniu. Razem, w milczeniu, przeszli przez całą salę balową. Przeszli przez tłum oniemiałych gości, mijając blade z furii oblicze Katarzyny. Wyszli na zewnątrz, w chłodne, nocne powietrze, zostawiając za sobą świat blichtru, fałszu i moralnego rozkładu. Jechali przez opustoszałe ulice miasta w jego luksusowym samochodzie. Cisza między nimi nie była krępująca. Była pełna niewypowiedzianych słów, zrozumienia, które przekraczało bariery społeczne i finansowe. Dlaczego pani przyszła? Zapytał w końcu Adrian, nie odrywając wzroku od drogi. Bo wiedziałam, że to pułapka, odpowiedziała cicho. A jedynym sposobem na wygranie z ludźmi, którzy zastawiają pułapki, jest wejść w nie z podniesioną głową. Czasami trzeba im pokazać lustro, żeby zobaczyli, kim naprawdę są. Zatrzymał samochód przed skromnym blokiem na jednym z warszawskich osiedli. To był inny świat, oddalony o lata świetlne od jego apartamentu w centrum.
Dziękuję za podwiezienie, powiedziała, otwierając drzwi. Nie, to ja dziękuję, odparł Adrian, a w jego głosie po raz pierwszy od lat słychać było prawdziwe, nieudawane uczucie. Uratowała mnie pani dzisiaj. Patrzył, jak znika w ciemnej klatce schodowej. Siedział w samochodzie jeszcze długo, a panorama miasta w oddali nie wydawała mu się już zbiorem zabawek, ale siecią ludzkich losów, historii, cierpienia i godności. Czuł, że tamtej nocy na gali coś w nim umarło, ale coś innego, znacznie ważniejszego, właśnie się narodziło. Następnego dnia Adrian rozpoczął proces demontażu swojego dawnego życia. Zerwał kontakty z dawnymi znajomymi, rozpoczął proces sprzedaży udziałów w najbardziej drapieżnych gałęziach swojej firmy. Pieniądze przestały być dla niego celem samym w sobie. Stały się narzędziem. Kilka tygodni później zapukał do drzwi mieszkania Elżbiety. Otworzyła mu, lekko zdziwiona. W jej małym, ale przytulnym i nieskazitelnie czystym mieszkaniu pachniało ciastem i herbatą. Przyszedłem z propozycją, powiedział. Chciałbym założyć fundację, która pomaga kobietom w trudnej sytuacji życiowej, takim jak pani. Kobietom, które straciły pracę, które muszą zaczynać wszystko od nowa. Chciałbym, żeby pani nią zarządzała. Elżbieta spojrzała na niego badawczo. Dlaczego ja? Bo pani wie, czym jest godność. I wie pani, że nie da się jej kupić, ale można pomóc ludziom ją odzyskać. Ja mam pieniądze. Pani ma mądrość. Myślę, że to dobre połączenie. Zgodziła się. Minął rok. Fundacja Nowy Początek działała prężnie, pomagając dziesiątkom kobiet stanąć na nogi. Adrian nie mieszkał już w swoim sterylnym apartamencie. Sprzedał go i kupił mniejsze mieszkanie, bliżej ziemi, bliżej ludzi. Pracował w fundacji razem z Elżbietą. Nie byli parą w romantycznym sensie. Ich relacja była czymś głębszym partnerstwem dusz, które spotkały się na życiowym zakręcie i pomogły sobie nawzajem odnaleźć drogę. Pewnego popołudnia siedzieli w biurze fundacji, przeglądając dokumenty. Przez okno wpadało ciepłe, słoneczne światło. Adrian spojrzał na Elżbietę, która z uśmiechem rozmawiała przez telefon z jedną z podopiecznych. W jej oczach była ta sama siła, którą zobaczył tamtej nocy na gali, ale teraz była w nich także radość i spokój. Zrozumiał, że prawdziwe bogactwo nie polega na posiadaniu, ale na dawaniu. Zrozumiał, że wartość człowieka nie mierzy się stanem konta, ale śladem, jaki zostawia w sercach innych. Tamten okrutny żart, który miał zniszczyć jedną osobę, ostatecznie zburzył jego fałszywy świat i pozwolił mu zbudować na jego gruzach coś prawdziwego i wartościowego. Królowa w granatowej sukni nie tylko wygrała bal. Nauczyła go, jak żyć.